Witam w mojej kuchni na kanale BBQ Grill i nie tylko. Dziś pokażę Wam, jak będę robił golonkę w słoiku pasteryzowaną. Oczywiście nie będzie to sama golonka, będzie to golonka z dodatkami, takimi jak karczek i boczek. I oczywiście przyprawy, a o tym za chwilkę. A więc zapraszam. Mam tutaj 5 przednich golonek, są one przecięte na pół ze skórą. Teraz musimy tą wszystką skórę zdjąć. Skóry nie wyrzucamy, skóra się nie zmarnuje. Zdjąć tą skórę, oddzielić mięso od kości i później będziemy działać dalej. A więc tak, mięso mamy już pokrojone, oddzielone od kości. Kości i skórki oczywiście nie wyrzucamy. Zalejemy wodą, oczywiście zimną. Dodamy 3-4 liście laurowe, 3-4 ziarenka ziela angielskiego i będziemy to gotować na wolnym ogniu 1,5 do 2 godzin. Zrobi nam się wywar i ten wywar będziemy używać do naszego mięsa. Mięso mamy przygotowane, pokrojone, golonka w drobną kostkę, boczek w takie kawałki, mamy karczek i takie najgorsze ścinki z golonki. Teraz będziemy mielić. Golonka idzie, zostaje taka jak jest. Boczek i karczek na sitku FI 8 i te najmniejsze skrawki na 4,5.
A więc tak, teraz przyszedł czas na doprawianie naszej konserwy. Czym będziemy doprawiać? Będzie to czosnek niedźwiedzi, majeranek, pieprz czarny i kolendra. I czosnek zwykły. Jakie proporcje? Pieprz czarny, grubo mielony, 2 gramy na kilogram. Czosnek niedźwiedzi, gram na kilogram. Kolendra gram na kilogram. I majeranek gram na kilogram. Soli będę dawał 16 gram na kilogram. Mamy 3,5 kg mięsa, a więc będzie 56 gram. I czosnku około 7 takich ząbków. Ja lubię dużo czosnku, więc daję dużo czosnku. Przyciskam przez praskę. Oczywiście nasz polski czosnek. Tak, jesteśmy we Włoszech, ale czosnek przywozimy zawsze z Polski. I teraz mieszamy. Na razie tylko po to, żeby rozprowadzić przyprawy.
Farsz mamy wymieszany. Teraz wstawiamy do lodówki na parę godzin. 2-3 godzinki. I później działamy dalej. Farsz poleżał sobie 5-6 godzin w lodówce. Przeszedł przyprawami. Teraz będziemy dolewać około 10-12% płynu. I będziemy wyrabiać. Płyn oczywiście jest to wywar z golonki, z kości golonki, ze skóry. A więc tak, dodajemy i wyrabiamy. A więc tak, mięso mamy wymieszane. Teraz będziemy wkładać nasz farsz do słoików. Słoiki wyparzone, umyte i wyparzone. Przycieramy i zamykamy słoiki. A zanim zamkniemy słoiki, to jeszcze dolejemy troszkę naszego wywaru z golonki, z kości golonki i ze skóry. Wtedy nam się zrobi ładny tłuszczyk na kanapki pierwsza klasa. Delikatnie z góry. Ok. I zamykamy. Witam po 3 dniach na moim kanale. Proces produkcji konserwy dobiegł końca. Przez 3 dni pasteryzowałem, tyndalizowałem konserwę. Pierwszy dzień 90 minut, 110 stopni. Drugi dzień 60 minut, 100 stopni. I trzeci dzień 30 minut, 100 stopni. Po 3 dniach nasza konserwa jest już gotowa. Więc możemy przystąpić do degustacji. Zassała się mocno.
Jak to pachnie. Niesamowicie. No to próbujemy. Jest galaretka, jest dużo tłuszczyku. Tak jak lubię. Mistrzostwo świata. Mistrzostwo świata. Niesamowite. Także zachęcam do wypróbowania mojego przepisu i do podzielenia się w komentarzach. Czy było naprawdę takie dobre, czy oszukiwałem? No chyba nie oszukiwałem. Według mnie jest bardzo dobre. Na ciężkie czasy lepiej nie widzę. Jeszcze muszę spróbować, bo jest normalnie mistrzostwo świata. Mięciutka, pachnąca, a jaka dobra. Przypraw w sam raz. Jak na mój gust, idealna. To na dzisiaj to tyle. A ja zapraszam już w przyszłym tygodniu. Będzie rarytas, będzie kiełbasa myśliwska, tak. Będzie to mieszanka mięsa z dzika z wieprzowiną. Do zobaczenia i pozdrawiam.